Cześć, witajcie na kanale Pieniądze po Polsku, miejscu, gdzie rozmawiamy o finansach w prosty, konkretny i przede wszystkim praktyczny sposób. Dziś startujemy z czymś, co kompletnie odmieniło moje życie finansowe. Baby Steps, czyli małymi krokami, które prowadzą do wielkich zmian. Kiedy kilka lat temu zaczynałem wychodzić z długów, byłem jak wielu Polaków. Miałem kredyty, zero oszczędności i sporo stresu związanego z finansami. Ale dzięki zmianie myślenia o swoich finansach, jasno określonych celach i konsekwentnej realizacji założonej strategii, udało mi się nie tylko wyjść z długów, ale też zbudować poczucie bezpieczeństwa finansowego, o którym wcześniej mogłem tylko marzyć. I choć to dopiero początek mojej drogi, bo oszczędzanie i budowanie dostatniego życia to maraton, a nie sprint, już teraz wiem, ile stresu zdejmuje uwolnienie się od często głupio zaciągniętych długów. Jak to mawia Dave Ramsey, twórca Baby Steps, żyj teraz jak nikt inny, by później żyć jak nikt inny. To co, zaczynamy? Skoro tu jesteś, to już wiesz, że warto wejść na ścieżkę spokojnego, dostatniego życia i zabezpieczenia swojej przyszłości, niezależnie czy masz dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat. Czas i tak będzie leciał. I to od ciebie zależy, czy wraz z nim będą rosły twoje oszczędności, a długi malały. Warto zadać sobie pytanie, czy chcesz liczyć na państwową nędzną emeryturę, czy sam weźmiesz sprawy w swoje ręce. Ja zdecydowanie wybieram tę drugą opcję. Jeśli już to ustaliliśmy, to jaki jest pierwszy krok? Jest on prosty, a zarazem najtrudniejszy, gdy masz masę długów. Odłóż tysiąc złotych na fundusz awaryjny. Dlaczego? Bo życie się zdarza. W Polsce, gdzie średnia pensja netto wynosi około cztery pięć tysięcy złotych, tysiąc złotych to solidny punkt startu, żeby pokryć drobne, niespodziewane wydatki, takie jak wymiana opon, nagła wizyta u dentysty czy naprawa pralki, i to bez pakowania się w kolejne mikropożyczki czy inne kule u nogi. Wiem po sobie, że kiedy pierwszy raz odłożyłem ten tysiąc na tak zwaną czarną godzinę, poczułem coś niesamowitego. Spokój. Nagle drobne problemy, które wcześniej przyprawiały mnie o ból głowy i mogły wywalić cały miesięczny budżet przez okno, przestały być tak straszne. Jak mawia Dave, fundusz awaryjny to bariera między tobą a chaosem. No dobra, ale jak odłożyć te pieniądze? Opcji jest więcej niż na pierwszy rzut oka widzisz. Na początek zrezygnuj z przysłowiowych kilku kaw czy kepsów na mieście. Anuluj subskrypcje, z których nie korzystasz.
Najlepiej wytnij je do zera, bo ta kasa pozwoli ci sprawnie zasilić fundusz na nagłe wypadki. Po drugie, sprzedaj coś, czego już nie potrzebujesz. Przeszukaj dom od góry do dołu, a na pewno znajdziesz niepotrzebne przedmioty, które możesz wystawić na Allegro, O L X czy Vinted. Po trzecie, podejmij jakąś pracę dodatkową, na przykład weekendową. Obecnie mamy wiele możliwości, jeśli chodzi o małe prace dodatkowe i nie mam tu na myśli dropshippingu czy zeszytów na Amazona, bo na tym to chyba tylko sprzedawcy tych kursów zarabiają. Uwierz mi, ten pierwszy tysiąc to ogromny krok w stronę wolności finansowej. I jak zmienisz nastawienie, to okaże się prostsze niż wcześniej myślałeś. Drugi krok, ale niesłychanie ważny, to spłacenie wszystkich długów, poza kredytem hipotecznym, od najmniejszego do największego, tak zwaną metodą śnieżnej kuli. Żyjemy w kraju, gdzie po latach komuny i samego octu na półkach sklepowych zachłysnęliśmy się dostępnością towarów i usług. Praktycznie każdy miał lub ma jakieś kredyty konsumpcyjne, miniratki, karty kredytowe czy chwilówki. Sam miałem kilka takich głupich długów na różnych frontach. Na początku moja lista wyglądała jak paragon z Biedronki, ale metoda śnieżnej kuli pozwoliła mi krok po kroku spłacić te długi przed czasem i skupić się na budowaniu zabezpieczenia na przyszłość. Metoda śnieżnej kuli wygląda tak. Najpierw wylistuj wszystkie swoje długi, od najmniejszego do największego. Następnie spłać minimalne raty na wszystkich poza najmniejszym. Po czym skup całą swoją energię na spłacie najmniejszego długu. Dzięki regularności i konsekwencji szybko zaczniesz zauważać, jak twoje zobowiązania topnieją i zaczynasz łapać oddech. Każdy spłacony kredyt czy zamknięte raty to nagroda za twoją wytrwałość i determinację. Gdy masz już spłacone długi, czas przejść do kroku trzeciego, by zbudować prawdziwą poduszkę finansową. Powinna ona opiewać na kwotę pokrywającą od trzech do sześciu miesięcy twoich miesięcznych wydatków. Ale po co to robić? Wyobraź sobie, że nagle tracisz pracę, a trzeba zapłacić za mieszkanie, żłobek, kupić jedzenie. W Polsce realia bywają różne. Umowy zlecenia, prace tymczasowe, brak stabilności. Dlatego taki fundusz to twoje zabezpieczenie na wypadek utraty pracy czy większych życiowych problemów. Przyznam, że na początku myślałem trzy do sześciu miesięcy wydatków. To nierealne. Ale krok po kroku udało mi się to osiągnąć. Przykład? Jeśli twoje miesięczne wydatki wynoszą cztery tysiące złotych, powinieneś odłożyć od dwunastu do dwudziestu czterech tysięcy złotych. To na początku drogi może brzmieć jak astronomiczna kwota, ale pamiętaj, budujesz swoje bezpieczeństwo finansowe. Przecież nikt nie oczekuje, że zrobisz to w dwa tygodnie. To plan na lata.
Dziś wiem, że wdrożenie metody małych kroków to była jedna z najlepszych decyzji, jakie podjąłem i choć czasami kwota na koncie kusiła, żeby ją wydać na jakieś głupoty, to poczucie spokoju, jakie mi ona daje, od razu sprawia, że z radością patrzę, jak moje oszczędności rosną. Cały ten program to mój pomysł na emeryturę, ale taką jak ze starych reklam, uśmiechniętych dziadków w jesieni życia. To dopiero początek. Baby Steps to siedem kroków, a my dziś omówiliśmy tylko pierwsze trzy. Co dalej? Inwestowanie, edukacja dzieci, spłata kredytu hipotecznego i budowanie bogactwa. Ale spokojnie, krok po kroku, to, bo nie można zjeść słonia naraz. Trzeba go zjadać kawałek po kawałku. Uwierzcie mi, że to działa. Ja jestem tego żywym dowodem. Od zwykłego człowieka z kredytami do kogoś, kto cieszy się względnym spokojem finansowym i to naprawdę nie jest rocket science. Jasne, wymaga pracy i poświęceń, ale nagroda jest warta zachodu. To już wszystko na dziś. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się w komentarzach, na jakim etapie budowania swojego bezpieczeństwa finansowego jesteś. Pamiętaj, pieniądze to narzędzie, a Twoja droga do wolności finansowej zaczyna się już dziś. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci podjąć decyzję o rozpoczęciu ogarniania swoich finansów. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętaj, Twoje pieniądze to Twoja przyszłość.